Bardzo dziękuję, pani marszałek. Wysoka Izbo, panie ministrze, na trzech połączonych komisjach gospodarki, zdrowia i samorządu bez udziału pana ministra pytałam o losy dostępu pacjentów, którzy nie będą mieć dostępu do y, usług po wprowadzeniu pana projektowanej ustawy. Pytałam też o spójność w zarządzaniu państwem, bo co innego pan premier Morawiecki, a co innego pan minister Radziwiłł w swoich projektach. I nie dostałam odpowiedzi. Bardzo proszę o odpowiedź na te pytania, bo to, co pan przesłał, delikatnie nazwę nieporozumieniem. Na Komisji Zdrowia już z pańskim udziałem, panie ministrze, zapytałam upoważniona i poproszona przez prezydenta miasta Bielska-Białej i radnych na sesji dwudziestego ósmego lutego o losy Polsko-Amerykańskiej Kliniki Serca. Nazwał mnie pan w odpowiedzi lobbystką. Panie ministrze, jak pan nazwie ten przykład posła Lipca, o którym pan mówił przed chwilą poseł Gierada? W takim razie ja zapytałam oficjalnie na posiedzeniu Komisji Zdrowia jako posłanka upoważniona i ten, taką odpowiedź dostałam. Proszę o odpowiedź i bardzo proszę o refleksję, panie ministrze, i przeproszenie mnie publicznie, bo inaczej skieruję sprawę do Komisji Etyki, panie senatorze, panie ministrze, Senackiej Komisji Etyki. Dziękuję.